Siema, siema. Z tej strony Snocker. Zapraszam na kolejny odcinek luźnego huncika z ziomeczkiem. O. To ładuj. Desale.
No, do sali elegancko.
Ziomeczku, spójrz tu, pa, po, popatrz, popatrz na to, patrz na to, patrz.
Okej. Dasz tego nowego skina ustawionego.
Widzisz? Widzisz to? Widzisz? I teraz popatrz na, i ta, bum, kupa, bum.
No widzę, widzę.
Widzisz to, to jest magia. A widziałeś to? Patrz. Widzisz? Patrz.
Ej, tam są typy.
A rzeczywiście.
Tam odleciały kruki.
Konie.
No, słyszałeś, trzeba się, trzeba się wcelować. No zapomniałem, a widzisz, zostawili to. Tamtędy mogą przyjść, nie? O, tam są już. Więc uwaga. Mam element zaskoczenia. Gdzie jest wskazuwa? Na, na prawo jest wskazuwa, czyli ty tutaj będą wychodzić, czyli chodź, biegniemy tędy.
Wskazuwa jest tam.
Uważaj, żeby cię nie usłyszał. Bo będzie...
No pewnie, że mnie usłyszał.
O, no właśnie. Usłyszał cię. Uwaga, bo coś rzuca, jakieś gówno. Jest tu w środku, w tym domu. Tu jest, tu wlazł do góry. Wlazł do, wlazł do góry na T T. Włączył jakieś gówno. Dobra, mam go, mam jednego. Ale on się nie spodziewał Krany Kinga! Jest następny. Aj! Ten jest sam był!
A co, podniósł się?
A podniósł się sam, no. Albo go podniósł ziomeczek, już sam nie wiem. Ale podniósł się sam. Nie wiesz co, on był sam chyba.
O, ja nie mam palenia.
Jaki on miał pistolet? Ej, on też miał tego. A nie, on miał to małe gówno.
Nie, on nie miał.
No i dobrze, no i mam z niego bombę, no mi kasę już. Albo, ale kurde, zeskoczył i chciał mnie zestrzelić jakoś, czy tam, nie wiem. Chciał mnie z, z ten, ale ja się odwróciłem i zacząłem, wiesz, on ostrzał. Dobra, czyli trzeba brać ten. No on już nie wstanie. Bo już został dwa razy.
Jak się raz...
On wie, on myślał, że ja jestem rozładowany i chciał wstać i, i mnie i dojechać z noża.
Już mi...
Ale ja miałem jeszcze jeden pocisk Running Kingu. Więc to teraz trzeba... Ej właśnie, teraz biegniemy na wóz, żebym sobie odnowił amunicję. Kurde, ja niepotrzebnie ten.
Cwaniaczek. No ja nie, nie rwałem tego.
No da, dawaj na wóz.
Kurwa, te psy. No <laughs> Crow King, ja po prostu zacząłem.
No dobra.
Je, je. Nie ma. Teraz trzeba sobie odnowić amunicję tylko. Specjalną. Ja dostał raz i...
Patrz, tu jest.
O, tu można sobie uzupełnić, e, też mogę uzupełnić amunicję kulę.
No ja nic nie wyśliłem, tam maksymalny zapas. Dobra, lecimy.
No.
Na więzienie. Te więzienie nieźle zmodyfikowali.
Właśnie chcę zobaczyć to więzienie.
Ale, ale na plus według mnie. Tu jest teraz więcej możliwości.
Może, ale fajnie, bo jednego cwaniaczka już mam uwalonego. I to jeszcze samego, no po prostu ja tak wstał, ale sam wstał i po prostu... No na szczęście, bo wiesz co? Dobrze go dostaliśmy, bo już wiesz, gdzie on chciał iść z tą snajperą. Bo on tam, widziałeś, że on miał tego Multi-Handed snajpera, on chciał iść tu.
Ta.
Gdzie jest ta wskazówka? A tam na dole są. E no, o, tu jest, to jest fajne.
Chodź, widziałeś to?
To jest fajne, bo tu było tylko, można było wyskoczyć tylko w jedną stronę jakoś, nie?
Ta.
A teraz to się fajnie wchodzi i tutaj tylko na te drzwi było i to...
Chodź, coś ci pokażę, jeszcze coś ci pokażę. Bo to też jest warte zobaczenia. Jak pójdziesz tu.
O, tu też zmienili chyba tutaj do góry, nie?
Nie, do góry nie jest zbyt zmienione. Ale tu jest po pierwsze zmienione. Tu masz coś takiego.
Ej, to też jest dobre, bo to też była kamperiada przy tym.
I tu, tu masz tak, tu masz tak jakby obudowane i tu masz wejście przez tak windę. Też jest plus, plus. A i tu na dole jest w ogóle...
Łazi jakiś typ.
Typ?
Ktoś się, ktoś skrada na kucaku. No oczywiście, że tak wiesz, jak jego z Crown Kinga, on jest na dole. Do, dostał, dostał.
Kurwa, ale mi...
Tu jest. Dostał w plecy. No oczywiście, że się ktoś skradał.
Szkurna, ja się...
I, z, i zdechli. I, a ty to typiera ubiłem i tego też nie ubiłem. I, i widzisz, ja się, gościu się kampił na dole, nie?
Ja tego zabiłem.
Gościu się kampił, dostał ode mnie, a potem się skitrał i że już mu plecy tu zrobiłem.
A nie tak.
Kamperki. A też mieli jakieś lepsze bronie. Tamten miał w ogóle wiązkę dynamitu. A ta co miała? A mówiłem ci, wiesz, zrobiliśmy hałas i kurde przybiegli. Paniaczki, kurde psy jebane, no po prostu. Tysiaka dostałem. Tam szuk na gospodarstwie rybnym. Kurde, nieważne jaką mają broń, bo i tak nie będą mieli lepszej. Tam jest następna ta wskazówka.
O! Z tyłu, jak, z tyłu jeszcze ktoś przybiegł. Trzeba się ulatniać na bossa. <laughs> Ale po prostu Crown Kinga, ona dostała skra, ona dostała z Crown Kinga i, i, i ten.
Ale mi ta skubana pasek spaliła niestety.
Pasek ci zrąbali?
Ta, bo on miał krwawiącą. Ale to i tak jak puściłem serię z tej kuli, to taką odległość ją zabiłem.
Ale żyjesz, w sensie ten pasek od, do odnowienia.
No w sensie...
W sensie no, że się uleczysz i masz.
Nie, nie, spaliła mi spaliła permanentnie. Muszę...
Aha, dobra, to chodź do, do tego.
Albo na wóz, albo bossa.
Nie wiem, na bossa. A, bo to jest skrabek. A ja mam dużą, dużą wiązkę dynamitu, więc można skrabeka zabić praktycznie na raz.
O, no.
Tylko oni chyba, jak ktoś już tam jest. Więc kurde, teraz nie wiem, a nie ma już tego, ej, nie ma już tego wydarzenia, że, że nie ma na środku tego gówna?
Właśnie może... No jest.
A jest, jest.
Nie, nad bossem jest.
A ewentualnie do tego gówna, bo mamy dużo rzeczy. Tego trzeba uważać, bo mamy z tyłu jeszcze flery, nie? Ale kurde, te typy. Ale mówiłem ci, kurde się skradali, abyśmy, wiesz co, pobieglibyśmy na te wskazówki i by nam nas w plecy dojechali. I Crown King by się poszedł.
Ale że ty... Ja ich w ogóle nie usłyszałem, ja nawet nie miałem powiedzieć, że tam są typy.
No bo tu trzeba słuchać, ja, ja nie mam głośnych tych słuchawek, ale ja wyłapuję takie dźwięki, ja wyłapuję inne dźwięki niż zombiaki, niż ten.
O. To jest szósty zmysł huncikowy po prostu.
No i widzisz, że ja słyszałem to skradanie. O no.
A dziś...
Robią go. Robią go. No nie wierzę, jest typo. Jest skampiony.
No.
No nie, i te Crown Kingi, no kurwa no. Nie, dobrze, dobrze. Teraz możemy sobie zagrać jeszcze chwilę. Ale i tak jest dobra mapa.
Dobra, mapa, jest noc. No dobra, no my też się będziemy kampić jak pizdy, no.
Dokładnie.
Nie wiem, co więcej mam powiedzieć. Aha, bo ja na rzeźnię pobiegłem. No dobra, to i tak jest na rzeźni bliżej wskazuwa. A tu płonie, to nawet klimatycznie wygląda. Widziałeś to, jak tu wygląda?
Pięknie. Rzeźnia. A rzeźnia też tam płodna, a oni coś zmienili?
No zobacz na te drewno, jak płonie klim.
To nie było nocy.
Widzisz, że klimatycznie płonie te drewno?
Tutaj jak ten lasek tam płonie.
No tutaj tak, ładnie to fajnie. Zwłaszcza w nocy, kurde, creepy, kurde, nie zauważyłem. A to jest ten namiot, namiot zasrany. Kurde, tacy tam zakampini. No ze złej strony byliśmy.
Czy ja sobie zastrzyki tylko wklepię? No, zdecydowanie go klepią.
Kurde, czeka, ktoś, ktoś go bije, no.
Położył go.
Położył go, no.
Ale jest czerwono nadal.
Jest czerwono nadal, ale ja tam wbijam.
Kurna.
Tam jest, a ja, ja w niego rzucam ten, tu, tu jest.
O.
No, leży. Jest biały.
Czerwono, czerwono.
Nie, po, podniósł, podniósł. Jest, była typiara się leczyła.
A, nice, dobra.
Nie ma, nie żyje. Także ja łupię.
Co, ja zabiję go.
Trafiłem ją z tego, nie? Z- zabij go szybko, bo już mamy z tych lewych.
Tylko niech się... Ale niech się zatrzyma ten skurczybyk.
O, nice, nice. No i dobrze.
Dziękuję bardzo.
Leży ta, ta, ta.
Dobra, ja zastrzyki, bo ja sobie dwa zastrzyki wklepałem. Dwa sz...
Miał killa, ja dosłownie z tego, ona tak ku-, ku-, kucała tak ten. Ona strzały miała, ona miała łuk, tylko nie wiem gdzie on leży. A tu, tu pewnie leciał, nie. Nie mogę, o, o, dobrze, że to ten. No i elegancko, ej, ja mam sto, sto tych punktów, kurde, będzie trzeba uciec przez tą kasę. No elegancko. Już kas dwieście mam z nich.
Czy ja do góry wchodzę?
Tak, bo tu trzeba do góry. Ale dobrze, ale wiesz co, one mieli pecha, że, że ona zdechła. A ja <laughs> tam go już tym dynamitem dojechałem, bo ten, bo on był obity od tego bossa, oni musieli, musieli szału dostać. I dosłownie ta typiara tam siedziała, się leczyła, leczyła pewnie z krwawienia, albo nie miała pełnego życia, a ja wiesz, miałem pistolet Sparks, więc ją dojechałem na, na hita.
Ja wiem, by... O, ja dlatego nienawidzę ubijać tego skurwysyna. Nie, teraz jest stanozy.
No ale zobacz, jak nam ładnie obili.
No ładnie, ładnie. A ja chciałem go trafić przez szczelinę, ale nie trafiłem i chuj. No dobra, czekamy.
Tam mamy tego bossa. Z tamtej strony tam go widać? Nie.
Tak i tak nas niezła ucieczka na drugą stronę będzie kosztować.
No będzie.
Typy?
Nie, ja strzeliłem, bo było, były te punkty.
A, no tak, trzeba je zbierać.
Dokładnie. Ja się skąpię na dole. Na te typy, no nie mogę z nich. Tak zdechli śmiesznie.
Wkurwia mnie ta noc, bo...
Mnie też.
No ciężej tych typów dostrzec, oni też są bardziej zakampieni.
No, książek mogą zakradać. A na szczęście to też słychać, jak się zakradają.
Ale ładnie, ładnie ją załatwiłeś. Ziomeczek P miał w chuj, że padł. Hm. A nie, dobra, to ja myślałem, że to jest typ, a to jest jakiś krzak.
Dobra, zaraz będzie można zabrać.
Cicho jest, nikogo nie ma. Czysto, ziomeczku.
No lecimy. Chyba zabita.
O nie, masz kastet?
Idzie. Nie mam nóż, ale dobra, dobra, czekaj, czekaj, o Jezu, już nie. Ej, co jest? No właśnie, ej, on powinien zdechnąć z tej amunicji, którą on kiedyś wdychał. Dobra, czekaj, trzeba jeszcze raz sprawdzić. Dobra, nikt się nowy nie pojawił.
Życ.
No pewnie.
O, są.
Nie?
Po drugiej, no.
Wiecie. No, na ucieczce musieli już tam być. Ucieczki.
To czekaj, to... Ty tam więcej razy używałem, to jeszcze sprawdź, gdzie oni są i weź tam ten... I weź tą, może wziąć tą wskazówkę, albo czy ja mam wziąć tamtą.
A weź ty, ty weź, ty weź, bo ja tu biorę... E...
Oni są tam, tam w krzakach są.
Ja sobie wezmę katalizator.
No, może tu na mnie celować. To już wziąłem katalizator, ja sobie tą kasę otworzę. Oni tam są w tych krzakach. Kampią.
To mnie boli, bo ja ich nie widzę. Tam ciemno.
No. Ja otwieram dużą kasę. Wezmę losową cechę. O, do, ej, dostałem kamień. Oj, uwaga. Uważaj, uważaj, nie, nie, nie łaź tam.
Kurwa, nie, nie, nie.
Wiesz co, ja bym ich ominął i po, pobiegłbym w ogóle w górę i bym tam, gdzie im nie będzie pasowało. A jak ich wykurzymy tutaj, po, pobiegniemy przez ten. Wal te psy. Jak się, jak się uda, to ja bym je ominął. Bo dobra, to masz to.
Ja tą kataną...
Ja bym biegł, ja bym biegł do góry już. Jak mamy to dodatkowe, to, to po co się ten? Mamy dodatkową to, o, te omin to, no. To wchodzimy i trzeba sprawdzić ten.
Ja mam tyle wytrzy... Ja mam dychę wytrzymałości.
Bez sensu. Mamy pełne zastrzyki, mamy pełne ta. Te, ja tu wychodzę. I oni się będą ten, oni się będą musieli ruszyć, żeby nas dogonić teraz. Nie ogarną. Będą na jakimś otwartym polu, będziemy ich widzieli, to wiesz. Też inaczej. To ja sprawdzę. O, nie ma ich.
Hm.
Czyli, czyli są daleko, no.
Masz zasięg wytrzymałości?
Zresztą jest to. Nie, nie, nie mam, ale... Ale co?
No ja akurat mam, bo mam jeszcze... Tu popierdalamy chuj. Okej, tam jest na Port Rico między portem a tym.
Właśnie czekaj. Nie.
No i chuj im w dupę, naprawdę.
No dokładnie.
Mm. Fajna mapa, normalny dzień. Żyć nie umierać.
No.
Elegancko, byle ta nowa mapa nie wypadała. Ciekawe, że ten ostatni bot będzie tutaj.
Gdzie jest? Aha, tu jest wskazówka.
No teraz uwaga, bo tu... Daję to skurwysyna, próbuję nożykiem dorzucić. Na punkcie się nawalają właśnie te śmiecie. Próbujemy, a nie, bo oni już są, a uwaga, bo będą nas widzieć. No, żeby tu żaden nas kamper jakiś nie ten.
No, chyba ostatni trafiłem. No, nie trafiłem.
Kurde, schował się, już bym go prawie zabił. No dostał ode mnie.
No co jest? O dobra, jestem. Ale miałem laga w tej grze, ja pierniczę.
No dawaj szybko.
Dostał?
Są tam śmiecie. Dostał śmieć.
Trafiłeś, słyszałem.
Tam jest, kurwa, jest pan. Co się tu wywala? Przez to okno.
Trafił mnie śmieć. Się wychylałem przez tę kratę, więc się możesz tak spróbować tam wcelować. No, cwaniaczek ja. O nie, dostałem od niego w ryj. Albo dostałem od obydwu, nie, dostałem od obydwóch. Ja nie mogę, zjebałem. No pali, nie pali, ale dobra, nice. Ale tamten cię już będzie podjeżdżał. Ja pierdolę, zjebałem, że się tak wychyliłem dwa razy z tego samego miejsca. Dostałem nagle od obydwóch. No nie, dostałem od niego, no to za cipa jebana, no. On tyle ode mnie dostał, kurwa, razy, no. Nie no, zjebało się.
Kurna, nie uciekłem.
No, dojebali cię, nie?
Ta, on tym szybkim zdążył.
A tam, kurwa. No to gówno.